Debaty mamy i taty. Witam Państwa bardzo serdecznie w cyklu Debaty Mamy i Taty. Dziś ze mną jest profesor Mariusz Jędrzejko, pedagog, profesor Akademii Piotrkowskiej, założyciel i osoba odpowiedzialna za prowadzenie jednego z ośrodków leczenia uzależnień. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, kłaniam się.
Pan profesor wielokrotnie mówił też w rozmowie z nami, że prowadząc swój ośrodek prowadzi po prostu normalny dom. Co to znaczy normalny dom?
No co to znaczy normalna rodzina? To znaczy, że razem. Jeśli chcemy tworzyć jakąkolwiek wspólnotę, to znaczy, że zakładamy, że jesteśmy razem, że coś wspólnie robimy, że za coś wspólnie odpowiadamy, że za coś wspólnie wspomagamy, czy coś wspólnie wspomagamy. Dzisiejszy świat wygląda tak, że ponieważ pędzimy, gonimy, chcemy mieć nowy samochód, nowe mieszkanie, nagle pojawiają się kredyty i mówimy, musimy więcej pracować. Cechą współczesnej rodziny jest to, że ona nam się rozjeżdża. Rodzice idą w jednym kierunku, a dzieci są pozostawione przez znaczącą część czasu same, albo szukamy substytutów wychowania.
Co to znaczy substytutów wychowania?
No pojawia się nagle gwiazda niewykształcona i niedokształcona, która zaczyna się opiekować dwu-, trzyletnim dzieckiem. Jest grzeczna, jest miła, dziecko nie narzeka, ale gdybyśmy tylko włączyli kamerę w tym domu, to nagle byśmy zobaczyli, że to, co ona robi, to ona temu trzyletniemu dziecku puszcza bardzo dużo bajek. Bajki są zajmujące, silnie pobudzają, ma święty spokój. W tym czasie może bawić się smartfonem albo robić tysiące innych rzeczy. Zatrudniając takie, takie, takie cudo pseudoedukacyjne, my nie patrzymy na jej kwalifikacje, na to, co ona mówi. Na przykład nie mówimy, proszę nam pokazać, jak pani będzie bawiła się z dziećmi. Jakiego typu zabawki pani mu pokaże? W jaki sposób pani będzie to dziecko rozwijała? Są profesjonalni mężczyźni, profesjonalne kobiety, którzy wspomagają proces wychowania, ale reszta to są tak zwane babcie, tak? Albo to są młode dziewczyny, które po prostu sobie dorabiają. I to jest obłęd, dlatego że dziecko w tym najmłodszym wieku bezwzględnie potrzebuje rodziców. Rodzina to jest coś, co się tworzy, wykuwa się od samego początku, chociaż rodzimy się z określonymi zasobami genetycznymi, to to, kim będziemy, to to powstaje w procesie wychowania oraz towarzyszącym mu procesie socjalizacji. I te, na te procesy musimy mieć wpływ. Ja byłbym zwolennikiem wielkim, żeby państwo polskie zamiast wydawać miliardy złotych na niepotrzebne rzeczy, płaciło kobietom przez pierwsze trzy lata, aby one mogły zostać w domu, żeby poszły z córką, z synem, ale także mężczyźni, bo to nie ma znaczenia, czy to będzie kobieta.
Chodzi o rodzica.
Tak, chodzi o rodzica, żeby poszli do parku, żeby byli w piaskownicy, żeby chodzili na place zabaw, czyli żeby konstruowali człowieka w wielu złożonych relacjach społecznych. Ale fundamentem jest to, żebyśmy byli razem. Co to znaczy razem?
Że jeśli jest niedziela, to razem jemy śniadanie, a przy tym śniadaniu nie ma telewizora, nie ma muzyki, nie ma smartfonów, jesteśmy my. Może będziemy opowiadali sobie o całym tygodniu, a może będziemy odważni i przeczytamy w niedzielę kawałek pisma, zanim pójdziemy do kościoła. Jak to przeczytać pismo w dwudziestym pierwszym wieku, jak dzisiaj wszyscy walimy w kościół, bo mówimy, że to zepsuta instytucja, to trzeba rozwalić, roz-, rozpędzić. A przecież pismo to jest coś, co uczy człowieka. W Ewangelii nie ma jednego złego słowa, jakakolwiek ona by była. Jest opowieść o miłości. A z kolei w Starym Testamencie jest opowieść o sprawiedliwości. Czyli jeśli tylko umiemy to zrobić, to w niedzielę sobie przeczytamy, a później siądziemy razem do obiadu, ale nie do smartfonów, nie do iPhone'ów, innych rzeczy, tylko usiądziemy do obiadu, a wieczorem może obejrzymy wspólnie film, a przy tym filmie poopowiadamy. Kiedyś dzieci w oazie w Józefowie pytają mnie, a może byśmy obejrzeli film o Amy Winehouse? Why not? A przedne, oglądamy. Tylko że Mariusz usiadł razem z nimi. A po filmie zapytał, to powiedzcie mi, dlaczego Amy Winehouse nie śpiewa. I dziewczynka odpowiedziała, proszę pana, bo ćpała. No i super. I wtedy osiągnęliśmy ten wynik. Czyli nie tylko słuchamy piosenki, ale widzimy narrację. A może obejrzymy film o Queen i dowiemy się o tragedii niezwykłego głosu, który przejdzie do historii. Czyli jeśli jesteśmy razem, to coś, to coś robimy. Jak siadamy do kolacji, to po to, żeby opowiedzieć o swoim dniu. Rodzina to jest być razem.
Możemy powiedzieć, że kluczem do zbudowania takiego normalnego domu jest budowanie relacji w rodzinie?
Tak, oczywiście. Tylko że to muszą być oparte relacje na równości. Skoro my ciężko pracujemy po to, żeby syn miał fajne buty, żeby córka miała fajną kurtkę, żeby mieli wszystkie urządzenia elektroniczne, to mamy prawo powiedzieć do córki i syna. Oczekujemy, synu, że ty we wtorek robisz kolację, a ty, córeczko, robisz w środę. Oczekujemy, że w piątek posprzątacie łazienkę. To nie może być tak, że my jesteśmy dla dzieci, bo uznajemy, że skoro mamy pieniądze, to my za nich zrobimy. Kiedy pytam czasami mamy, dlaczego pani córka, pani syn nie pomaga w sprzątaniu łazienki, to ona mi mówi, bo ja to zrobię lepiej. No jasne, że zrobisz lepiej, ale on pierwszy raz zrobi słabo, drugi raz lepiej, a za dziesiątym razem zrobi dokładnie tak samo jak ją.
Kiedy ma się tego nauczyć, jak nie w domu?
No właśnie, w domu, w domu ma się tego nauczyć. Opowiadam rodzicom tak, chcecie zrobić fajny prezent dla dziecka, na imieniny, na urodziny, na cokolwiek, to kupcie mu ten prezent, ale dołóżcie jeszcze cudownie zapakowaną, w przepiękną torebkę, rzecz niezwykłą, butelkę Cifu, różowe rękawiczki i mapę do toalety z podpisem każdy piątek twój. No czemu nie? Przecież praca...
I żartobliwe, ale skuteczne chyba.
Tak. Ale panie redaktorze, praca buduje człowieka, dlatego że jeśli dziecko coś zrobi, a my to zepsujemy, będzie miało do nas żal. Będzie mówiło, mamo, tato, dlaczego nie szanujesz mojej pracy? A ponieważ one nie rozumieją tego w tą stronę, to one często nie szanują naszej pracy. My dostajemy do Józefowa zdekonstruowane dzieci z nieistniejących rodzin.
Te rodziny są tylko na papierze w postaci aktu małżeńskiego. Dlaczego? Dlatego, że uznaliśmy, że dzieci są dorosłe. To jest nieprawda. Dzieci są dziećmi jeszcze powyżej osiemnastego roku życia. Jeśli nasze osiemnastoletnie dziecko mieszka z nami, to ma przestrzegać zasad, które ustalamy w domu. Jeśli ustalamy, że nie pijesz alkoholu, to nie pijesz alkoholu. Jeśli ustalamy, że nie palisz papierosów, to ponieważ ciągle jesteś razem z nami, to przestrzegasz norm naszej rodziny, naszego domu. A my się wystraszyliśmy i niestety pomysły na wychowanie umacniają tą tendencję, która w gruncie rzeczy jest kompletnie destrukcyjna dla dzieci, bo one nie będą...
A co pan ma na myśli?
To jest bardzo proste, to jest wychowanie bez odpowiedzialności, to jest wychowanie oparte na wolności, bo my ciągle mówimy, dzieci mają prawa, tak? Dzieci muszą mieć prawa, dziecku nie można zabrać smartfona. Nie, to nie tak jest. Każda wolność musi być poprzedzona odpowiedzialnością, a odpowiedzialność to jest sposób wykonywania wolności. Czyli ja mogę być wolny, ale ja nie mogę być w tym smartfonie o godzinie dwudziestej czwartej. Dlaczego? Bo nie zapamiętam lekcji z tego dnia. Nie będę pamiętał matematyki, albo angielskiego, albo religii, albo historii. Czyli jeśli odpowiedzialność nie poprzedza wolności, to ta wolność jest nic nie warta. Wolność musi być zawsze w jasnych, czytelnych granicach. Dlaczego? Bo człowiek inaczej nie jest zdolny funkcjonować społecznie. Pewnie Państwo słyszeliście o tym, że granicą mojej wolności, Mariusza, jest wolność drugiego człowieka. Nie wolno mi jej naruszać. Co robią dzisiaj dzieci? Masowo naruszają wolność innych ludzi. Na przykład publikują w internecie to, co chcą. Sfilmowałem, że się kobieta przewróciła, to ja sobie to puszczam. Przecież ja naruszam wolność tego człowieka, ośmieszam go. Albo koleżanka się potknęła, czy sukienka jej się zawinęła, rzucam to do świeci, nieświadoma, że ona może to tak tragicznie przeżyć, że może podjąć próbę skończenia ze sobą. Czyli my dzisiaj nie uczymy odpowiedzialności. W ogóle rodzina to jest rzecz niezwykła. To jest miejsce, w którym wychowujemy moralnie. Ja, kiedy nauczyciele mówią, że mają problem z rodzicami, to im zawsze mówię tak, wy się nie denerwujcie, wy powiedzcie tak, my stworzymy brylant, ale pod warunkiem, że wy stworzycie diament. A dzisiaj mówimy, szkoła ma wychować. Nieprawda. Szkoła może tylko szlifować to, co jest w rodzinie. A co jest dzisiaj w znaczącej części rodzin? Chaos. Dzieci funkcjonują jako dorosłe, wchodzą w obszary, które są zastrzeżone dla, dla dorosłych. Ośmioletnia dziewczynka nie ma nic do powiedzenia przy stole, nie ma obecności przy stole, kiedy rodzice rozmawiają o wielkiej polityce, kiedy rodzice rozmawiają o wielkich, wielkich interesach. Ona może być przy stole wtedy, kiedy treści tej rozmowy dotyczą ośmiolatka, może dziewięciolatka, może dziesięcio, ale już nie osiemnastolatka. Myśmy pomieszali etapy rozwojowe dzieci i się dziwimy, że one chcą być dorosłymi.
A to zostając przy tym stole, to dostosowywać tematy rozmów do osób siedzących przy stole, czy do tego stołu dopraszać osoby do tematów, które są poruszane?
No dokładnie. Jest tyle tematów, które możemy poruszać z ośmioletnią córką i trzynastoletnim synem. Ale to jest obszar, który nie powinien przekraczać tego obszaru, te, tej tematyki. Jeśli jest coś między moją rodziną, a rodziną brata czy siostry, ale wymaga to rozmowy dorosłych, to są tylko przy tym dorośli. Dlaczego? Bo dzieci nie rozumieją. Na przykład dzieci nie rozumieją spraw majątkowych, nie rozumieją różnic światopoglądowych. Czyli wiele rzeczy trzeba zostawiać dla świata dorosłych. A myśmy dzisiaj stworzyli taką jedną wielką galaretę, w której dzieci sobie pływają. One oglądają i Rambo, i jakiś Hotel Paradise, później oglądają jakąś rozbierankę, później patrzą na wojny i dziwimy się, że chcą w te rzeczy wchodzić. No jak mi pokazaliście, to ja to w to będę wchodziła. Tylko rzecz, rzecz polega na tym, że one tego nie rozumieją. A dziecko się uczy głównie metodą społecznego uczenia się. To, co widzę, to ja to powtórzę. To, co powiecie, to ja będę tego używał. I musimy być bardzo wstrzemięźliwi, żeby wrócić do etapów rozwojowych człowieka zero trzy, cztery sześć, siedem trzynaście, czternaście, siedemnaście i pamiętać o tym, że dowód osobisty córki i syna to nie jest dorosłość, to jest tylko administracyjny kartonik, za pomocą którego nie można jeszcze uczestniczyć w pełnych przestrzeniach świata. Ja tak wychowałem dzieci i one sobie radzą.
A niektórzy powiedzą, że pan się myli, pan nie ma racji,
Tak? Tak są dobre? Okej, to ja szukam odpowiedzi na pytanie. Dlaczego połowa piętnastolatek prowadzi aktywne życie seksualne? Proszę bardzo, twarde badania.
bo prawo na to zezwala.
Dlaczego po... Ale, ale to, że zezwala prawo, to nie znaczy, że jeszcze psychika dziecka jest gotowa, ciało jest niegotowe. Jeśli mówimy, że zezwala, to jak piętnastolatka urodzi dziecko, jak ona je wychowa? Przecież my będziemy musieli łożyć na to dziecko, my będziemy musieli wspomagać. Mamy dodatkowe zadanie. Czy ona skończy szkołę sprawnie? Czy ona sprawnie pójdzie na studia? Nie. To nie możemy się cofać do trzynastego wieku, kiedy trzynastoletnie kobiety zostawały królowymi, a trzynastoletnia mieszkanka wsi była już matką. To są kompletnie nie te światy. Tego nie można tak porównywać. My mówimy, y, y, dajmy wolność. To daliśmy wolność. Dzisiaj połowa uczniów starszych klas szkół ponadpodstawowych mówi, że już paliła marihuanę. Na tym ma polegać wolność? Przecież system leczenia nie wytrzymuje zaburzeń stworzonych właśnie przez takie neoliberalne koncepcje. My mamy coraz więcej problemów, z którymi sobie nie radzimy.
To wróćmy pod strzechy. I czy da się pod każdą strzechą taki normalny dom, od którego wyszliśmy, zbudować?
Tak. Da się. Zapraszam do Józefowa, gmina Czerniewice, województwo łódzkie, Józefów dwanaście. Przyjedźcie na sobotę, na niedzielę. Upieczcie ciasto. Jak się jedzie w gości, to się piecze ciasto. Przyjedźcie na trzy cztery godziny.
I zobaczycie, że można, że nawet można wtórną rodzinę zbudować fajnie, że to będzie rodzina oparta na wartościach, bo przecież do mnie też przyjeżdżają takie, tak przedziwne rodziny, jak pani Magda, która ma czwórkę dzieci, każdą z innym mężczyzną. I jej partner, już niedługo mąż, Igor, który ma dwójkę dzieci z każdą inną kobietą. I wiecie, że to skleiliśmy? Że daje radę, czyli nawet takie, to, jest, to są po prostu takie wyzwania, które wydają się księżycowe. Daje radę zrobić. Tak, w każdej rodzinie można to zrobić. Tylko trzeba sobie powiedzieć, że niekoniecznie muszę obejrzeć dzisiaj mecz, ale jeśli chcę iść mecz, to pójdę z synem, ale nie na żyletę, tylko na normal, no, normalną trybunę, że zrobimy coś razem, że zamiast siedzieć w smartfonach, pójdziemy na spacer, nawet gdybyśmy mogli, musieli pójść trzeci raz do tego samego parku, a dlaczego nie mielibyśmy pojechać na cały dzień do lasu, za, zabrać prowiant? Niekoniecznie musimy jechać do centrum handlowego, albo powiedzieć dziecku tak, super, że chcesz nowe spodnie, ale chodź może pojedziemy na działkę, pomożesz mi pokosić, posadzimy pomidory, koper, wszystkie inne rzeczy. Wszystko można zbudować. Tylko drogi kolego, trzeba chcieć.
I tego sobie i Państwu życzę, byśmy ten normalny dom chcieli budować. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był profesor Mariusz Jędrzejko.
Nie poddawajcie się.
Debaty Mamy i Taty dwa tysiące dwadzieścia cztery. Kampania edukacyjna Logoterapia na rzecz zapobiegania kryzysom w zakresie zdrowia psychicznego u dzieci i młodzieży.